Cześć, witam Was w długo oczekiwanym filmie, w którym przedstawię Wam wyniki konkursu, który został ogłoszony na moim kanale. Na szybko jeszcze przypomnę, o co w konkursie chodziło, no więc trzeba było zbudować moca, który przedstawiał ferie. Stworzyliście mnóstwo konstrukcji, łącznie było ich aż dwadzieścia jeden, tak więc całkiem spora liczba. Wszystkie moce były świetne, wszystkie mi się bardzo podobały, przy każdej pracy było widać, że jej autor musiał się naprawdę postarać. No i tak, były takie prace, które były na naprawdę profesjonalnym poziomie, były dopracowane, były no po prostu bardzo dobre. Były również takie prace, które może idealne nie były, może można by w nich niektóre rzeczy poprawić, ale jednak było w nich coś takiego, że jakoś mi się tak spodobały. No więc chciałbym, żebyście to mieli na uwadze. Jak już mówiłem, wszystkie prace były świetne i wybór tych trzech najlepszych nie był absolutnie łatwy. Na początku wybrałem sobie taką czołówkę, w której znalazły się te prace, które moim zdaniem były najlepsze. Problem w tym, że w tej czołówce znalazło się całkiem sporo prac i te, które zajęły pierwsze trzy miejsca, wcale nie są jakieś wybitnie lepsze od tych, które się w tej czołówce znalazły, ale żadnego miejsca nie zajęły. No, zadecydowały tam naprawdę niewielkie różnice. W związku z tym chciałem jakoś wyróżnić te prace, które uważam, że były jednymi z lepszych, ale nie udało im się zająć żadnego z miejsc. Więc zanim przedstawię wam pierwsze trzy miejsca, zapraszam do obejrzenia krótkiego montażu, w którym przedstawię wam wyróżnienia. A teraz to, na co wszyscy czekali. Trzecie miejsce zajmuje Akbar Bricks. Zbudował on bardzo fajnie wyglądającą starożytną świątynię. Z boku świątyni widzimy również ciekawie zbudowane drzewko. Znajdziemy tam także taką dużą skałkę, mamy również jakąś ścieżkę. Podoba mi się wygląd tej świątyni, że jest ona taka surowa, nie ma tam zbyt wielu zdobień, nadaje to takiego fajnego klimatu. Fajne jest też to, że widać, że ten śnieg się już powoli roztapia, że nie ma go tak dużo. Tak więc bardzo, bardzo fajna praca i jak najbardziej na trzecie miejsce zasługuje.
Drugie miejsce zajmuje Kamil Blocks. Zbudował on moca przedstawiającego taki jakby most wbudowany częściowo w górę bądź też jakąś skałę. Mamy tam również ulicę oraz oczywiście mnóstwo śniegu. Praca prezentuje się naprawdę imponująco, została wykonana z pełnym profesjonalizmem i widać, że mnóstwo pracy w nią zostało włożone. A teraz czas na miejsce pierwsze. Uwaga, uwaga. Miejsce pierwsze zajmuje Lego Man Mox. Tak, wiem, że ta decyzja może się wydać dosyć kontrowersyjna, no bo na pierwszy rzut oka można odnieść takie wrażenie, że no fajna praca, ale inne były dużo lepsze. Ale jak wspomniałem wcześniej, niektóre prace po prostu miały w sobie coś takiego, że bardzo mi się spodobały. W tym przypadku była to kombinacja oryginalnego pomysłu oraz wykonania, które także jest niczego sobie. Lego Man Mox zbudował ferię w powrocie do przyszłości. No, niewątpliwie ciekawy pomysł. Stworzył on customowe minifigurki doktora Emmeta Browna oraz Martiego. Umieścił tam również minifigurkę, która prawdopodobnie ma symbolizować jego osobę. Tym razem nasi bohaterowie przenieśli się w czasy dinozaurów. Zamiast DeLoreana mamy tutaj wehikuł czasu w formie takiej kabiny, nie wiem jak to do końca nazwać, tak czy inaczej jest on bardzo fajnie zbudowany. Ale przede wszystkim roboty robi tutaj ten dinozaur zbudowany w systemie C C B S. Jest to jedyna praca, w której ktoś zdecydował się wykorzystać ten system. No i ten dinozaur prezentuje się po prostu rewelacyjnie. Szczególnie z tułowiem widać, że autor pracy musiał się nieźle namęczyć, jest tam sporo technikowych elementów, ale zostały one bardzo dobrze osłonięte. Jedyne, do czego mi się tu przyczepił, to głowa. To znaczy wygląda dobrze, ale jest za duża. Aczkolwiek wiem, że wynika to z braku lepszych elementów. Tak więc ten dinozaur prezentuje się po prostu przerewelacyjnie. No bardzo mi się on podoba. Poza tym mamy tutaj jeszcze taką górkę, no ona mi się akurat tak nie za bardzo podoba, no po prostu taka kupka klocków. No i mamy jeszcze sporo roślinek oraz małych zwierzątek rzuconych tak luzem. No szkoda, że nie osadziłeś tego na jakiejś płytce bazowej, wtedy myślę, że dużo lepiej by to wyglądało. Tak więc jak sami słyszycie, ten moc nie jest idealny, jest tutaj sporo rzeczy, które można by poprawić. No ale jednak po prostu nie mogę go nie docenić, no bo widzę, że naprawdę sporo pracy zostało w niego włożone. I myślę, że na to pierwsze miejsce jak najbardziej zasługuje. Dobra, przedstawiłem wam trzy pierwsze miejsca. Wierzcie mi, ich wybór nie był wcale łatwy. Pewnie sporo osób nie zgodzi się z moją decyzją co do miejsca pierwszego, no ale co poradzić. Gratuluję wszystkim, zarówno zwycięzcom, jak i wszystkim innym, którzy wzięli udział w konkursie, bo jak już wspominałem, wszystkie prace były świetne i najchętniej nagrodziłbym po prostu wszystkie. Mam nadzieję, że ten konkurs był dla was fajną zabawą, również dla mnie zorganizowanie go było czymś ciekawym, bardzo miło było zobaczyć wszystkie prace, które stworzyliście. Również wbiłem dzięki niemu trochę subików, tak więc za to także dziękuję. Właściwie to ten konkurs był specjalem z okazji stu subskrypcji, a teraz dzięki niemu wbiłem już sto pięćdziesiąt, tak więc trzeba zrobić kolejny. Nie no, oczywiście żartuję, ale skoro już jesteśmy w tym temacie, czy będzie jakiś specjal na sto pięćdziesiąt subów?
No nie wiem, wydaje mi się, że jakiś się pojawi, aczkolwiek nie jestem pewien, ale nie spodziewajcie się czegoś w stylu konkursu, jak już właśnie mówiłem. Raczej jeśli już jakiś się pojawi, no to będzie to coś w stylu mojego specjalu na pięćdziesiąt subskrypcji, którym był materiał top dziesięć zestawów LEGO w mojej kolekcji. Myślę, że jakiś tego typu materiał się pojawi. Bym był zapomniał. Zwycięzców oczywiście proszę o wysłanie mi na maila adresów, na które mam wysłać nagrody. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie je zadawać tutaj pod filmem albo właśnie na mailu. To tyle ode mnie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział. Trzymajcie się. Cześć!